Kochani, od wielu, wielu lat widzę, jak mądrymi widzami jesteście i wiem, że nie muszę wam mówić o tym, jak ważne jest to, aby żyć ekologicznie. Dodatkowo, jak dorzucicie do tego świeże warzywka i zioła, które możecie sobie wszamać, zrywając je z przydomowego czy przybalkonowego ogródka, to na bank już jest mega sztos. Z podobnego założenia wyszli twórcy dodatku do gry The Sims 4 Życie Eko, które uczy proekologicznych postaw. W grze możecie przerabiać stare meble, zbierać deszczówkę czy podawać recyklingowi przedmioty, które zalegają w domach Simów. W sumie jakby pomyśleć, to zupełnie tak jak my. I dlatego Electronic Arts rzucił nam wyzwanie, aby w prawdziwym i realnym życiu odzwierciedlić te przedmioty z gry. Ciekawi jesteście, czy nam to wyszło? Oglądajcie odcinek do końca.
Eksperci twierdzą, że w przyszłości owady będą królowały w naszej diecie. Ich hodowla jest prosta, nie obciąża środowiska i przede wszystkim jest o wiele tańsza od hodowli zwierząt. Zanim jednak na masową skalę trafią na nasze talerze, część gatunków może po prostu wyginąć przez brak odpowiednich warunków do życia. No a nie ma co ukrywać, owady bardzo mocno wpływają na nasze otoczenie, zapylając chociażby kwiaty. Dlatego dziś pokażę Wam, jak zrobić domek dla owadów, dzięki którym zagoszczą one wkoło Waszych domów. Zobaczcie. Na początku skręcam z czterech kantówek podstawę mojego domku. Następnie obijam ją deskami boazeryjnymi, dokręcam cztery nóżki i mocuję podłogę. Kochani, nie ukrywam, że troszkę sobie ułatwiam i przyspieszam pracę przy pomocy takiego pistoleta pneumatycznego, ale jeżeli go nie posiadacie, spokojnie możecie użyć zwykłych gwoździ i młotka i efekt będzie taki sam. W rogach mocuję kantówki i dzięki nim zaczynam budowę ścian. W trakcie dodaję kantówki w poziomie, tworząc piętra. W środkowej wnęce dodaję przegrodę, aby apartamenty dla owadów były bardziej zróżnicowane. Kiedy deski będą na swoim miejscu, zabieram się za tworzenie daszku. W tym celu do kantówki mocuję deski typu pióro wpust. Część daszku będzie uchylona, dlatego też mocuję zawiasy. W frontowej ściance tuż pod daszkiem wiercę jeszcze otwór. Być może zamieszkają tam pszczoły. Kochani, mój domek dla owadów jest już niemalże gotowy. Pozostało go trochę upiększyć. Oczywiście do środka będą musiały jeszcze trafić konkretne domki, ale zanim to wszystko zrobię, całość jeszcze oszlifuję. Całość jest już przygotowana, zatem zabieram się za malowanie, a z racji tego, że w domku będą mieszkały owady, stosuję tutaj farby ekologiczne bezpieczne dla środowiska. Ostatnią czynnością jest przygotowanie lokali dla owadów. Korzystam tutaj z pieńków, gałęzi, kory oraz kawałków drewna.
I tak oto prezentuje się mój domek dla owadów. Najlepiej jest go postawić w ciepłym, nasłonecznionym miejscu. Co, Rysiu, tobie się też podoba, nie? Słuchajcie, sprawdzi się on nie tylko na ogrodzie, ale również na balkonach, chociażby taki jak mój. Myślę, że owady, które w nim zamieszkają, pomogą zapylać kwiaty, które znajdują się w okolicznych parkach, czy też tutaj na łące. Każdemu się to przyda.
Ujuftuskein. Oh, Shuparau.
Świeże i zdrowe zioła wprost z domowego balkonu to coś, co pokocha każdy z nas. Szczególnie jeśli mieszkamy w bloku. Nie dość, że mamy radość i satysfakcję z samodzielnie wyhodowanych roślin, to dodatkowo pozwala to zaoszczędzić sporo gotówki i mocno sprzyja idei less waste. Dlatego dziś pokażę Wam, jak stworzyć właśnie taką uprawę. Ale nie będę sam, bo do mojego pomysłu zaproszę Abiego. Zobaczcie.
To ty mnie wołałeś?
Tak, bo mam dla Ciebie prezent. Oto Twój zielnik na balkon. Trzeba go tylko złożyć.
Trochę mało tych desek.
Bo reszta czeka. Po prostu plan jest, zaraz Ci go przedstawię i zaczniemy też przedstawiać widzom, jak to zrobić. Deski tniemy, aby zbudować z nich kwadratową podstawę. U nas będzie to 85 na 85 cm. Następnie mocujemy kantówki na obwodzie naszego kwadratu, tak aby cały dół dobrze się trzymał. I teraz mała uwaga techniczna. Ja używam takiego zszywacza, ale to całe możecie zbić za pomocą gwoździków i młotka. Nie ma żadnego problemu. A jeżeli chodzi o ścianki, to powstaną właśnie z tych kawałków desek. Tak jak widzicie, jest to bardzo proste. Tworzymy swego rodzaju ramę.
Nasza skrzynka już zaczyna przypominać to, co mamy zamiar zrobić, choć na razie bardziej przypomina skrzynkę na ziemniaki.
Ale spokojnie, teraz zajmiemy się górą. I tutaj wejdą nam takie już docięte przeze mnie kantówki. Złożymy i już będzie wyglądać coraz lepiej. I tutaj prosta akcja. Ściski stolarskie i wkręty. W dwójkę praca idzie bardzo fajnie, dół i górę mamy już gotową.
Teraz to po prostu złożymy, no i zbijemy. Dawaj.
Teraz czas na narożniki. Będą one tutaj naprawdę ładnie wyglądać. Dodatkowo pod kantówkami dajemy listwy dekoracyjne. To właśnie takie małe szczegóły sprawiają, że całość wygląda naprawdę super.
No wygląda to już całkiem nieźle. I co teraz, sztaba?
No teraz trzeba to zabezpieczyć, czyli polakierować, żeby cały ten zielnik mógł przyjąć roślinki, ziemię i tak dalej. A jeżeli chodzi o lakier, z którego korzystamy, to jest on przyjazny dla środowiska i ekologiczny. I takie rzeczy lubimy. Tutaj nakładamy 3 warstwy. Pozostaje tylko wsypać ziemię i zasadzić nasze zioła. A przy okazji podrzucam mały lifehack, który kiedyś pokazywałem. Możecie umieścić gliniane doniczki w środku i zalać je wodą. Ze względu na to, że mają one porowatą strukturę, oddają wilgoć na zewnątrz, z której korzystają rośliny. Dzięki temu nie będziecie musieli często podlewać swojego zielnika. A jeżeli chodzi o efekt końcowy, to ja jestem naprawdę zadowolony, ale myślę, że jeszcze bardziej szczęśliwy jest Abi. Teraz wszystkie swoje ulubione zioła będzie miał pod ręką. Wystarczy, że wyjdzie na balkon.
Kochani, na pewno w ostatnich latach zauważyliście tendencję kurczenia się obszarów zielonych na rzecz zabudowy miejskiej. Dlatego w sumie wcale mnie nie dziwi, że wertykalne ogrody stają się coraz bardziej popularne. Wiele źródeł mówi o tym, że już kontakt wzrokowy z roślinami powoduje, że czujemy się lepiej psychicznie. Oczywiście nie będę dodawał innych aspektów, jakim jest chociażby filtrowanie powietrza. Zajmują niewiele miejsca, można je postawić zarówno na tarasie, balkonie, jak i w salonie. Jak w sumie z każdą rzeczą do kupienia macie masę gotowych rozwiązań, ale my nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy nie pokazali Wam prostego, no i oczywiście majsterkowego rozwiązania. Zobaczcie, co dzisiaj zrobię. Słuchajcie, wtajemniczyłem Arturka w nasz projekt i żeby było nam szybciej, po prostu Arturze, zobacz, i milej przede wszystkim.
Ale spoko. Milej. Tak.
O kurczę, zgubiłem jedną wkrętarkę.
A, panie, ja już to widziałem wcześniej.
A, jest tutaj, dobra. Żeby było milej, pomajsterkujemy razem.
<laughs>
To też jest jakiś sposób na spędzenie czasu, chociaż w sumie z małżonką wolałbym to wykonywać.
Ale ja lubię z tobą majsterkować.
O, ale ty, jest rumieniec. Dobra, to poczekaj, ty jak tak lubisz, to ja będę jeszcze fajniejszy, dobrze?
No.
8 kantówek na szerokość 60 cm, bo stelaż, to na razie będzie stelaż. Stelaż na nasze ogrody wertykalne. Akurat tak będzie wyglądał. I tak.
Ile będzie tych? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, tak? Robimy.
Pierwszy robimy na 40 i co 20.
To co, musimy ponawiercać. Kręciki mamy. A!
I to samo zrobimy sobie drugą stroną. I kulturalnie, słuchajcie.
Tylko 7, tak? Jeszcze zostało.
No tylko 7. Na razie wygląda dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o skrzyneczkę na nasze rośliny, to najłatwiej, jak teraz widzicie, szablon i dokładne wymiary, no bo mam nadzieję, że lecicie z nami krok po kroku. A my standardowo nie zaskoczymy Was, panie Arturze. Sprzęt odłożyłeś, nasze oręże, ale musi wrócić.
Tak, składamy.
Temat jest bardzo prosty.
Za klocuszki.
Zobaczcie, potraktujcie to jako animację poglądową. Pach, pach i boczki, tak jak w grze, są pochylone.
O kurczę, panie! Kiedy to zrobiłeś?
A, żeby cię nie nadwyrężać, skrzyneczki są oszlifowane, a dodatkowo dwie kantóweczki.
Podoba mi się to. A, no powieszę.
Bardzo prosty temat.
Oczywiście.
I nasi widzowie już wiedzą po co. Zobaczcie. Pach.
Ale już chyba wiem, jakie masz dla mnie zadanie. Niestety.
No, proszę według wzoru zrobić o takie oto nóżeczki.
Wymiary będą w opisie albo na planszy, to sobie znajdziecie. Ok, no to skręcam najpierw podstawkę.
Ok, i teraz nóżki, te haczyki. Będziemy dziś około 11, no nie około, no 11 cm od ścianki przymocowywać. Nawiercam i wkręcam. Całość tylko jeszcze ładnie podszlifuję i wołam klamra.
Dobra, panie!
Może być?
Może być. Teraz szary, skrzyneczki białe. Wyłożymy je ładnie agrowłókninką. W twoim stylu to zdrobię?
Tak.
I będziemy później wsadzać ziemię, sadzić roślinki. Ale teraz malowanko.
Tak białe, że chyba będę musiał założyć okulary, bo aż mi odbija światło.
Tak, to prawda. No.
<laughs> Pierwsza warstwa poszła. Trzeba poczekać, aż wyschnie i lecimy z drugą warstwą.
A kogo było lepsze? Zrób raz, to jest niezłe. No, a czego jest niezłe. A w momencie, kiedy robimy wy możecie zauważyć, że skrzyneczki pomalowane i pojawił się taki oto sprzęt na naszym stole. I już na pewno wiecie, co to jest. Jest to stelaż pod nasz stelaż. <laughs>
No, żeby wszystko stabilnie, elegancko stało.
Damy też Wam w opisie szablon do tego stelaża, ale oczywiście drabinkę możecie przykręcić sobie do ściany. My z Arcim w czasie malowania stwierdziliśmy, że zrobimy ją mobilną i zrobimy ją właśnie na takiej konstrukcji. Skręćmy wszystko. Na końcu do skrzyneczek wsadźmy naszą bio.
Agrowłókninę.
Tak. I lećmy dalej.
Jedziemy!
Kochani, filozofii nie było, trwało to troszkę, no ale Arci, przykładanie, wiercenie, kręcenie, przykładanie, wiercenie, kręcenie. Po prostu to jest jeden wieczorek, możecie wziąć kumpla do pomocy i co? I co? I zakładamy?
Dobrze, no dobrze, musi lekko ciasno.
No i trochę wyrównaj. O, zobacz. Pach. No dobrze, kochani, z naszymi wertykalnymi ogrodami wjeżdżamy na tarasik do Abiego, na balkonik do Abiego i zobaczcie, jak prezentuje się to w całej swojej klasie. Pamiętajcie, że dbanie o środowisko jest niezmiernie ważne. Dlatego razem z Electronic Arts wybraliśmy fundację Pszczoła, która podobnie jak my w tym filmie uczy, jak robić domki dla owadów czy dbać o środowisko. Wspólnie przekazujemy 10 tysięcy złotych na rzecz fundacji, ale pamiętajcie, że każda złotówka jest ważna. W opisie damy Wam link do strony, na którą serdecznie zapraszamy i prosimy nawet o najmniejsze wpłaty. Wszyscy razem możemy zrobić naprawdę dużo. A jeżeli i wy macie jakieś fajne patenty na ekologiczne życie, to please napiszcie nam o tym w komentarzu. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Trzymajcie się. Na razie.